Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, witam w tym roku, w tym miejscu, jak co roku spotykamy się, żeby uczcić cześć wronieckiej historii. Konkretnie rzecz biorąc, uczcić 96. rocznicę wyzwolenia Wronek w czasie Powstania Wielkopolskiego. Ja mówiłem niedawno, 11 listopada, w czasie Święta Niepodległości, że ta ziemia niepodległości jeszcze w listopadzie 1918 roku niestety nie zaznała. Co prawda 12 listopada doszło do tak zwanego zrywu wronieckiego, natomiast rzecz jasna on nie mógł przynieść jeszcze niepodległości. I dopiero kiedy 27 grudnia wybuchło Powstanie Wielkopolskie, po paru dniach była możliwość wyzwolenia także wronieckiej ziemi. Przyznać trzeba, że i tak stosunkowo późno, bo okoliczne miejscowości były wyzwolone już drugiego czy trzeciego dnia powstania. Natomiast z racji tego, że tutaj bardzo silna załoga niemiecka, przede wszystkim w zakładzie karnym była, na to wyzwolenie musieliśmy czekać troszkę dłużej. Ale czcimy je dzisiaj, bo to było wyzwolenie, które po 125 dokładnie latach przyszło i było wielce wyczekiwane. Dziękujemy za ofiarę przede wszystkim tych, którzy poświęcili najwięcej, czyli swoje życie dla wolności tej ziemi. Pamiętajmy o nich i pamiętajmy o tej historii. Proszę o złożenie wiązanek zniczy.